Cześć. Są takie tygodnie, kiedy człowiek zaplanuje sobie wszystkie kluczowe zadania na każdy dzień. W poniedziałek służbowy wyjazd do Katowic, wtorek mini przeprowadzka, w środę ogarnięcie papierkowej roboty, w czwartek wyjazd na większe zakupy do sklepu budowlanego, w piątek spotkanie ze znajomymi, a w sobotę wyjazd z żoną i psem w miejscach, gdzie wyższy prześwit jest wręcz obowiązkowy. I wtedy dzwoni do Was Mercedes. Okazuje się bowiem, że właśnie w poniedziałek możecie odebrać do testów Mercedesa A M G G T R i wszystkie Wasze plany trafia szlag. I nie mówcie, że nie, bo zrobilibyście dokładnie tak samo jak ja. Pomimo tego, że ten samochód był w naszej redakcji około rok temu, no to bądźmy szczerzy, takim propozycjom po prostu się nie odmawia. Dlatego postanowiłem, że w tym filmie parę razy cofniemy się w czasie do momentu, kiedy testowałem największego konkurenta dla A M G G T R, czyli Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy. Te samochody bardzo ze sobą konkurują, jeśli chodzi o jakość jazdy na torze, czy urywanie nawet tysięcznych sekund. Natomiast czy tak samo ze sobą konkurują pod względem łatwości użytkowania na co dzień? Dlatego w tym teście, może nie bezpośrednio, ale postaram się porównać, jak żyje się na co dzień z tymi samochodami. Na początek przypomnienie, od premiery tego modelu powstało naprawdę sporo odmian A M G G T. To jest wersja R, czyli ta z tych bardziej usportowionych. Nad nią jest tylko Pro i Black Series, ale Black Series to jest w ogóle samochód dla samobójców. Nie będę Wam opowiadał o wyglądzie tego samochodu, bo auto ma sześć lat na karku i podejrzewam, że wszyscy doskonale wiecie, jak wygląda z każdej strony. Natomiast skupię się na moim zdaniem najważniejszej rzeczy, jeśli chodzi właśnie o wersję R. Pamiętacie, jak testowałem G T trzy i mówiłem tam o aerodynamice? Nie pamiętacie? To krótkie przypomnienie. Co wpływa, że G T trzy jest taka doskonała właśnie na torze? A mianowicie przeprojektowano tutaj przedni zderzak i są tutaj większe wloty powietrza zapewniające lepsze chłodzenie hamulców. Mamy dodatkowe wloty powietrza na masce. Podwozie zostało zaprojektowane podobnie jak to w bolidzie F jeden. Mamy tutaj również wiele karbonowych elementów obniżających masę, ogromne tylne skrzydło w kształcie szyi łabędzia, tak to nazywa Porsche, oczywiście regulowane, które ma zwiększać docisk. Zwiększać docisk ma również wielki tylny dyfuzor. Mercedes A M G G T R również został wyposażony w masę rozwiązań związanych z aerodynamiką i moim zdaniem są one bardziej, e, zaawansowane i dużo bardziej efektowne niż w G T trzy. Zanim jednak Wam je pokażę, to muszę wyjaśnić pewne zagadnienie. W takich samochodach bardzo duże znaczenie ma aerodynamika, bo jak brzmi znane przysłowie, wyścigów nie wygrywa się na prostych, a w zakrętach, dlatego ogromne znaczenie ma tutaj docisk. Wiele osób myśli jednak, że jest on wytwarzany tylko od góry samochodu, głównie dzięki spoilerowi i kształtom nadwozia. No nie do końca. Istnieje bowiem coś takiego jak efekt przypowierzchniowy, który w samochodach wytwarzany jest przez tak zwany kanał Venturiego. Fani Formuły jeden doskonale wiedzą, o co chodzi, bo to jest chyba najważniejsza zmiana w najnowszych bolidach. W skrócie, w tym zjawisku chodzi o to, aby pod samochodem wygenerować jak najniższe ciśnienie, tak by podciśnienie przysysało samochód do powierzchni drogi. Jak to się dzieje? Dolna część samochodu zbudowana jest w ten sposób, aby maksymalnie zagarnąć powietrze pod auto z przodu, ograniczyć powierzchnię przepływu tego powietrza pod samochodem, by w tylnej części nadwozia podłoga się unosiła, tworząc dyfuzor i rozprężając powietrze. Dzięki temu efektowi można powiedzieć, że auto jest po prostu przyssane do drogi. W tym samochodzie w dość zaawansowany sposób ten efekt został wykorzystany, bo sam Mercedes mówi, że A M G G T R jest legalnym samochodem wyścigowym i patrząc na niektóre rozwiązania, rzeczywiście tak jest. W przednim zderzaku jest węglowy splitter, który wysuwa się przy prędkości od osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Wszystko po to, aby łapać jak najwięcej powietrza. Widzicie te pionowe małe żaluzje? One otwierają się lub zamykają w niecałą sekundę. Wszystko po to, aby kontrolować powietrze i kierować je albo pod samochód, albo na samochód. To sprawia, że przy maksymalnych prędkościach przednia oś dociskana jest o dodatkowe pięćdziesiąt procent. Po bokach zderzaka są kolejne wloty, które mają kierować strugę na samochód, aby możliwie najbardziej zminimalizować niepotrzebne zaburzenia powietrza. To jednak nie wszystko, bo te wloty również kierują zimne powietrze na hamulce, aby zapobiec ich przegrzaniu. Mamy tutaj również maksymalnie płaską podłogę oraz ogromny tylny dyfuzor, który, tak jak Wam wspomniałem, ma za zadanie rozprężyć to powietrze oraz zoptymalizować przepływ strugi. Wszystko po to, aby maksymalnie zwiększyć stabilność podczas jazdy. Oczywiście w A M G G T R nie skupiono się tylko na efekcie przypowierzchniowym. Powietrze ma również dociskać ten samochód od góry, dlatego pojawił się tutaj ogromny tylny spoiler, który regulowany jest manualnie za pomocą imbusów. Jakie to może nieść za sobą konsekwencje? To wytłumaczyłem Wam w teście Fordora. Dla mnie te rozwiązania i ta technologia jest szalenie emocjonująca i ciekawa, ale znowu to wszystko sprawdza się na torze albo przy dynamicznej jeździe. A jak z A M G G T R żyje się na co dzień? Czy to auto jest bardziej cywilizowane niż G T trzy? Sprawdźmy to.
Pierwszą rzeczą jest zawieszenie i tutaj jestem trochę zaskoczony, bo bałem się, że to będzie kolejna drezyna na drewnianych kołach, a okazało się, że nie jest aż tak źle. Znaczy się, żebyście mnie nie zrozumieli na opak, to auto nie jest wygodne, nadal wytrzęsie Wam wszystkie plomby, on nawet nie jest trochę komfortowy. Jest tutaj twardo i to czuć, ale mam gdzieś wrażenie, że to zawieszenie roznosi to trzęsienie tym samochodem po karoserii. Ja sam na sobie tego za bardzo nie czuję, przez co aż tak bardzo mi to nie przeszkadza i mam wrażenie, że to auto jest po prostu nieco bardziej komfortowe niż G T trzy. W tym samochodzie oczywiście jest bardzo głośno, ale kto nie kocha brzmienia silnika V osiem, dlatego tego nie uważam za wadę. Są natomiast inne wady, ale żeby Wam o nich opowiedzieć, to znowu muszę się zatrzymać. Fotele w tym samochodzie są nieregulowane, bardzo twarde, ale to nie jest ich największy problem. Największym problemem jest to, że są bardzo głębokie. Oczywiście problemem w użytkowaniu na co dzień, nie na torze, bo na torze się to bardzo dobrze sprawdza, ale na co dzień chociażby samo wyjście z tego samochodu jest mocno problematyczne. A to nie koniec. Specjalnie ubrałem teraz grubszą kurtkę, aby pokazać Wam kolejną wadę głębokości tych foteli. Po pierwsze, mam bardzo ograniczone ruchy i ciężko mi jakkolwiek coś tutaj zrobić. Już nie mówię o sterowaniu multimediami, którymi nie da się sterować dotykowo, tylko steruje się za pomocą touchpada. I zobaczcie, ja bym chciał to zrobić normalnie, to <laughs> już nie mogę do tego do, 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 dosięgnąć, muszę podnieść rękę i dopiero tym sterować. To jeszcze nie jest y, clue całego programu. Niżej mamy sterowanie dźwignią zmiany biegów. Jest jeszcze gorzej, bo już wyglądam jak paralityk. Już nie mówię o sięgnięciu do schowka, gdzie jak on się otworzy, to ja już w ogóle nie mam jak tego zrobić. Ech. I dopiero teraz możecie schować. W tym momencie, jakbyście musieli coś szybko zrobić, to ruszenie się. Wyglądacie w tym samochodzie, sterując tym wszystkim, jakbyście kupili go za swoją rentę. Narzekałem w G T trzy na widoczność do tyłu? Cofam to. Tutaj jest dopiero ograniczona widoczność. Nie tylko za plecami macie suszarkę na pranie, za którą jest szybka jak dla snajpera, za którą jest spoiler, to jeszcze cała reszta szyb jest tak mała, że czujecie się tutaj, jakby ktoś zamknął Was w żołądku potwora. Sprawę przy cofaniu nieco ułatwia kamera z tyłu, która była też w G T trzy, ale w G T trzy nie było tego. Czy to nie jest świetne rozwiązanie? Przednia kamera umieszczona jest na dole zderzaka, tak abyście nie tylko mogli zauważyć, jak blisko macie do ściany, ale czy właśnie nie rysujecie swojego zderzaka o jakiegoś przechodzącego żuczka. Genialne rozwiązanie. A gdy już o niskim zderzaku mówimy? Tak jak w G T trzy, chciałem sprawdzić, czy wjadę do swojego garażu. Finał? Dokładnie taki sam. Przez tydzień musiałem parkować na zewnątrz. Mam wrażenie również, że ten samochód dużo bardziej przyciąga wzrok na ulicy niż G T trzy. W tym aucie czujecie się po prostu jak w klatce w zoo. Nie możecie sobie spokojnie podłubać w nosie.
żeby ktoś na Was nie patrzył. Chociaż z drugiej strony ma to swoje plusy, bo często będziecie chcieli uciec od ciekawskich spojrzeń i wyjechać tam, gdzie ludzi nie ma. Pod maską G T R-a pracuje niesamowite podwójnie doładowane czterolitrowe V osiem o mocy pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i dysponujące momentem obrotowym na poziomie siedmiuset niutonometrów. To wszystko powoduje, że ten samochód katapultuje do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy. Nie to jest jednak najstraszniejsze i przerażające w tym aucie. Przerażające jest to, że cała ta moc i moment trafiają tylko i wyłącznie na tylną oś. Popełnijcie najmniejszy błąd lub przy dynamicznej jeździe pomyślcie sobie o, nie wiem, wieczornych zakupach, a ten samochód bez najmniejszego wahania urwie Wam głowę i poda ją sobie na talerzu. Do tego G T R-a możecie ustawić, y, pod siebie w wielu aspektach. Żeby Wam o wszystkim opowiedzieć, musiałbym tak naprawdę stworzyć o tym kolejny odcinek. Tak wiele można tu zmienić w układzie wydechowym, w trybach jazdy, w zawieszeniu, w układzie kierowniczym, w skrzyni biegów. Do tego jest samych trybów E S P aż dziewięć pozycji. I wybaczcie, nie mam aż takich jaj, aby całkowicie w tym aucie wyłączyć E S P. Muszę Wam jednak wspomnieć o tym autorskim trybie E S P, które ma aż dziewięć trybów. Na desce rozdzielczej jest żółte pokrętło, które nijak nie pasuje do wnętrza i które od razu Wam mówi: jeśli się nie znasz, to mnie nie dotykaj, bo możesz sobie zrobić krzywdę. Natomiast działa to w ten sposób: kiedy ustawicie auto w tryb race, pojawiają się diody wokół tego pokrętła. Pierwsze trzy diody są dla średnio zaawansowanych. Natomiast kolejne sześć czerwonych diod, wtedy już jest tylko gorzej. Kiedy osiągniecie maksymalną dziewiątą czerwoną diodę, wtedy jesteście skazani tylko i wyłącznie na siebie. Jesteście wy i maszyna. Nic nad wami nie czuwa. Musicie sami okiełznać tego potwora i uwierzcie mi, że trzeba wykazać się nie lada umiejętnościami. Do tego ten ryk. W G T trzy brzmienie mobilizuje Was ciągle do dynamicznej jazdy, natomiast w A M G G T R przed jazdą boję się cokolwiek zjeść, żeby później nie sprzątać tego z fotela kierowcy. Jakbym miał porównać te dwa brzmienia, to G T trzy, to w G T trzy macie wrażenie, jakbyście koło głowy mieli przenośny głośnik, natomiast w A M G G T R koło ucha drze Wam się głośnik estradowy, a między tymi rykami ciągle leci przerywnik. Masz przerąbane.
To jest naprawdę niesamowite, bo chyba nie spotkałem się jeszcze z samochodem, który wzbudzałby u mnie tak wielki respekt. Ta ogromna maska przede mną już mi daje znak, że to nie są przelewki. Każde mocniejsze wciśnięcie gazu powoduje, że ten samochód zaczyna rzucać tyłem, pomimo tego, że ja mam włączoną kontrolę trakcji. Jedno mocniejsze wciśnięcie gazu i auto po prostu zaczyna tańczyć. To tylko pokazuje, że tutaj wszystko walczy o przyczepność, żeby powstrzymać tego potwora przed po prostu, jak wspomniałem Wam wcześniej, urwaniem Wam głowy. Bo pomimo tego, iż z każdym kolejnym kilometrem czuję, że potrafię w tym samochodzie więcej i dużo lepiej się z nim dogaduję, to mam wrażenie, że on tylko czeka na mój błąd. Czeka, aż ja w końcu się na chwilę rozkojarzę, aby móc zjeść mnie na śniadanie. To jest niesamowite, jak ten samochód wpływa na wyobraźnię i potrafi Wam pokazać, kto tak naprawdę tutaj rządzi. Czuć też, że to jest auto stworzone właśnie do szybkiej jazdy, że ten samochód nie wybacza i to rzeczywiście jest legalna, drogowa wersja wyścigowa, bo <laughs> ja pierniczę, coś pięknego, coś, co trzeba przeżyć i tak bardzo ubolewam, że te wszystkie silniki V osiem zostają zastąpione elektrykami, które rzeczywiście być może są szybsze, lepiej, yy, wywracają Wam wnętrzności, ale nigdy żaden elektryk nie zastąpi odczuć, które daje Wam silnik V osiem, tego brzmienia, tego ryku, tej potęgi, tego wszystkiego, co jesteście w stanie właśnie poczuć, tego drgania, tych, tych wibracji. To jest po prostu coś pięknego. Wow. Piękne jest też to, że G T trzy i G T R tak bardzo są do siebie podobne, a jednocześnie tak bardzo się od siebie różnią. To jest chyba najpiękniejsze w tym wszystkim, że pomimo tego, że auta walczą ze sobą o setną sekundy na Nürburgringu, to jazda nimi to kompletnie inne bajki. No to przyszła pora na krótkie podsumowanie i powiedzmy sobie wprost, ani Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy, ani Mercedes A M G G T R nie są idealnymi samochodami do miasta. Natomiast jeśli miałbym porównać prowadzenie, to Porsche daje Wam doskonałe wrażenia z jazdy, daje Wam poczucie jedności z samochodem, daje Wam poczucie, że możecie naprawdę wiele. W przeciwieństwie do A M G G T R, które jest bardzo brutalne, bardzo twarde, w wielu aspektach nieprzewidywalne i naprawdę potrafi zrobić Wam krzywdę. Dlatego jeśli miałbym wybrać między tymi samochodami, to powiem Wam tak. Coś czuję, że zacząłem cierpieć na syndrom sztokholmski, bo Po prostu kręci mnie jazda tym samochodem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!